Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Natsu i wiem, że może to jest kurde stary news, bo już ma trzy dni i nie ma o czym rozmawiać, ale spokojnie, porozmawiamy sobie dość ciekawie, warto obejrzeć. I zanim też do tego przejdę, to już chyba wiecie, że trwa konkurs na sto złotych Paysafe Carda, więc już nie chcę o tym mówić, ale napisz jakiś fajny komentarz, bo po prostu zależy mi na budowaniu społeczności na moim kanale, jest to dla mnie ważne, więc jeśli możesz, to po prostu zostaw komentarz i, i to tyle. Tak jak mówiłem na początku, dzisiaj będzie o Natsu, po prostu nic nie dzieje się teraz w internecie, a że prowadzę daily, to muszę łapać się, wiecie, każdej okazji do filmu, wiecie jak to jest. No i najzwyczajniej w świecie nagrała trzy dni temu film o tym, że po prostu chce odejść z YouTube'a. No i w skrócie, jeśli ktoś go nie oglądał, tego filmu, to po prostu powiem wam, co tam mniej więcej powiedziała i powiedziała tam, że po prostu był to dla niej bardzo intensywny rok. No i rzeczywiście był to intensywny rok dla niej, no bo zawalczyła na High League'u, miała potężną dramę, z której jakoś wyszła, nie wiem jak ona to zrobiła, ale udało jej się to obrócić pod siebie idealnie i wyszło na tym zajebiście według mnie. Lepiej się ogólnie z tego wyjść nie dało chyba, więc podziwiam. Powiedziała też, że wyprowadza się z domu X, co już wcześniej mogliśmy wiedzieć, bo mówiła gdzieś tam o tym na filmach. Po prostu odchodzi z teamu, z Teamu X w nowym roku, no i teraz jest nowy rok i powiedziała to już drugi raz. A dlaczego chce się przeprowadzić i w ogóle opuścić Team X? To dlatego, że po prostu chce zamieszkać w domu typowo przeznaczonym pod jej nowy projekt. I ostatnio też był casting do tego właśnie projektu, który będzie startował w tym roku. Więc ciekawe co to będzie, ale powiedziała też na tym filmie, że nie będzie co, to coś typowo tak jak ekipa czy Team X. Ja tam nie wiem, szczerze, zbyt dużo to się po niej nie spodziewam, ale chciałbym zobaczyć jakiś powiew świeżości na tym YouTubie. Niech w końcu <laughs> zaczną kopiować z jakichś kreatywniejszych kanałów z Ameryki, bo sidemeni już są u nas w Polsce i nie trzeba już tego robić, więc czekam na coś nowego i jeśli będzie to dobre, to będę kibicował. W tym filmie też powiedziała, że będzie walczyć w tym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim. Zakładam, że ponownie na High League'u, bo już tam pewnie miała wcześniej podpisany kontrakt na dwie trzy walki. Z kim to jeszcze nie powiedziała, wiadomo, no bo to mówić tak wcześniej to bez sensu, ale na pewno zobaczymy ją w oktagonie, więc czy ciekawie, nie wiem, bo zbyt dużego show to w sumie ona nie daje, ale no co, zobaczymy, może będzie fajnie. No i w sumie wiecie, nagrała taki film w stylu takiego stew, że też odchodzi z YouTube'a na nie wiadomo ile i jest to w takim właśnie klimacie i banner i awatar na YouTube też sobie zmieniała na taki smutniejszy, ale z niepewnego źródła, ale są informacje takie, że jej nowy projekt wystartuje już w lutym lub w marcu, więc no lada chwila tak naprawdę. A ona odeszła z YouTube'a w tym filmie powiedziała dlatego, że przygotowuje się pod ten nowy projekt, więc tak naprawdę ten film to jest jeden wielki clickbait, bo równie dobrze mogę powiedzieć po prostu wprost, czemu jej nie ma, czemu jej nie będzie i że zaraz będzie, a nagrała taki typowy shit youtuberski, że odchodzi z YouTube'a, a prawda jest taka, że po prostu będzie na Instagramie, na TikToku, czyli tak naprawdę nie znika, no i wróci za chwilę właśnie na ten nowy projekt. Takie to trochę krzywe i ślizgie, ale w sumie czego spodziewamy się po Natsu. Bo na dobrą sprawę Wardęga też mógł nagrać film, że odchodzi z YouTube'a, bo miesiąc nie ma filmu, ale on po prostu nie stawia filmu z byle jakiej okazji i no doskonale wiemy, jak to wygląda. Ale przynajmniej nie jest atencyjny, co mi się podoba. No i chyba taką ostatnią rzeczą, którą mogę poruszyć jeszcze tutaj, to to, że na końcu w tym filmie powiedziała, że też odchodzi z jednego prywatnego powodu, o którym nie powiedziała wprost. No i Nitro jak oglądał ten fragment filmu, to po prostu powiedział, że jest w ciąży. I od razu na TikToku zaczęły latać przeróbki z tym, czy przeróbki, po prostu fragmenty z tego shota, że po prostu jest w ciąży, ale pod tymi TikTokami ona odpisywała w komentarzach, że nie jest i trochę na nic taki szum. Więc ja też tutaj to powiem, żeby nikt tego gówna nie powielał dalej. Natsu nie jest w ciąży, jest to najprawdopodobniej jakiś inny powód, o którym pewnie się dowiemy, ale jeszcze nie teraz, więc spokojnie. I to by było na tyle z tego filmu, mam nadzieję, że fajnie ci się go oglądało, jeśli tak, to super. I pamiętaj, że filmy tutaj są codziennie o dwudziestej przez cały styczeń. Ode mnie to to tyle i do następnego filmu. Siema.